Zanim zaczniemy, to mam do was taką małą prośbę. Zrobiłby mi ktoś intro, bo oczywiście, bo ja musiałam sobie usunąć z telefonu, więc pobierać mi się nie chce, strata czasu, więc zrobiłby mi ktoś intro. Jakby ktoś zrobił, to bym była wielce wdzięczna. Znaczy, przejdźmy do filmu. Witam serdecznie na 10. próbie nagrania konkursu. Konkurs jest na 130 subków. Nie paplając, przechodząc do konkretu, trzeba nagrać short film pod tytułem Miłość. Bo mi coś ostatnio odbija na punkcie filmów z LPS o miłości i oczywiście oby mi to przeszło, bo jeszcze się zakocham, tak jak Harpche mówiła. Pierwsze miejsce, znowu przechodząc do konkretów, to intro, awatar i z dedykacją. Drugie miejsce to intro i awatar, a trzecie miejsce to awatar. <sighs> Zaraz będzie 11. próba. Zasady to: jak ktoś przegra, to musi się z tym pogodzić i żeby nie było, to ma nie robić całej afery na kanał, bo słyszałam o takich przypadkach. Znak wodny mi nie przeszkadza, bo to nie jest mem, tylko konkurs. Film ma mieć od 5 do 20 minut. Nie zgapiać, bo ja i tak wiem, będę wiedziała, kto zgapi. Kto zgapi, tego wywalę z konkursu. Przestrzegać zasad. Tyle. Pa!